Dzień dobry, szczęść Boże. Witam serdecznie w poniedziałek 24 lutego. Dzisiaj dostajemy Ewangelię zaczerpniętą z Marka z 9 rozdziału od 14 do 29 wersetu. Jest tam historia opisana o Jezusie, który przychodzi po czasie spędzonym na modlitwie. Przychodzi do swoich uczniów, wraca do nich po prostu i zastaje ich otoczonych ludźmi, którzy przybyli do nich z prośbą o uwolnienie od złego ducha, o uzdrowienie. Różne sprawy, różne problemy mieli i przyszli z tym do uczniów Jezusa, bo wiedzieli, że oczywiście Jezus czyni cuda, uzdrawia, ale jego uczniowie również. Więc ludzie się spodziewali, że uzyskają pewnych łask za pośrednictwem modlitwy tych właśnie apostołów. No ale co się okazuje? Że apostołowie starali się, jakoś modlili się, prosili Boga Jahwe o interwencję i nic nie uzyskali. I kiedy Jezus wraca do nich, no to zastaje ich otoczonych tłumem ludzi. No i jest tam pewien akurat konkretny człowiek z problemem. Otóż ma syna, który był chory, który był pod wpływem złych duchów. Więc Jezus zadaje pytanie, co się dzieje, o co chodzi, czemu ten harmider, te krzyki. No i ten mężczyzna mówi, no przyszedłem tutaj prosić o uzdrowienie syna, ale twoi uczniowie nie mogli mu pomóc. Jezus ogarnął sytuację, mówi, dobrze, chodź do mnie. Nałożył ręce na tego chłopca i demon natychmiast wyszedł z jego ciała, został uwolniony i automatycznie uzdrowiony. No wiecie, Jezus od razu przeszedł do akcji i to uwolnienie, uzdrowienie w sposób natychmiastowy miało miejsce. No i dobrze, akcja się toczy dalej i wieczorem, jak czytamy w tym tekście biblijnym, uczniowie pytają Jezusa, no o co chodzi, dlaczego my się modliliśmy też gorliwie, wydaje nam się, że właściwie, no ale nie było owocu. I Jezus powiedział tutaj bardzo ważne zdanie. Ten rodzaj złych duchów wyrzuca się postem i modlitwą. Jezus zdradził pewną tajemnicę, że aby władać Bożą mocą, człowiek musi być ukształtowany przez post i modlitwę.
Dwa składniki, które sprawiają, że człowiek nabiera Bożej mocy, że w sposób bardziej bezpośredni, owocny sprowadza Bożą łaskę w konkretną sytuację. Post i modlitwa. No i właśnie dzisiaj na prostych słowach chciałbym zaproponować te praktyki dla każdego z nas. Zobacz, modlisz się o wiele spraw. Za siebie, modlisz się też o innych, modlisz się o powodzenie na uczelni dla twojego dziecka, o zdrowie dla twoich rodziców, o różne sprawy. I nieraz jest tak, jak właśnie ci apostołowie, że to nie działa, że nie ma efektu. Modlisz się, ale nic się nie dzieje. Dlaczego? Jezus tu właśnie przychodzi z odpowiedzią. Mówi, że by wyprosić pewne łaski, należy być człowiekiem postu i modlitwy. Tak nabierasz duchowej mocy przez post i modlitwę. Zobacz, co to się dzieje, kiedy się modlisz, kiedy pościsz. Moi kochani, kiedy się modlisz, twój człowiek wewnętrzny, duchowy wzrasta. Kiedy pościsz, twój człowiek, ten cielesny, się umniejsza. I widzisz, ta różnica między tym, co duchowe, czyste, Boże, a tym, co zmysłowe, emocjonalne, cielesne, jest już taka ogromna. Tak więc, jeżeli się modlę, uciekam w tę stronę, jeżeli poszczę, znowu to, co jest słabe we mnie, ma coraz mniej do powiedzenia. Tak więc dzięki temu, że się modlę i poszczę, natychmiast robi się różnica. I moc Boża w człowieku ma więcej przestrzeni. Tak więc serdecznie zachęcam do tego, aby być na co dzień człowiekiem postu i modlitwy. Tak więc jeżeli chodzi o modlitwę, to jest prosta sprawa. Spędzasz czas jeden na jeden z Panem. Modlisz się przez czytanie Biblii, przez medytację, przez modlitwę ustną, przez modlitwę myślną. No, jak po prostu chcesz, czy na kolanach, czy na siedząco, po prostu nawiązujesz relację z Bogiem i spędzasz z Nim czas. To jest modlitwa. A jeżeli chodzi o post, moi drodzy, Tak bardzo zaniedbujemy ten element. On jest tak ważny, by nasz wewnętrzny, zmysłowy człowiek, ten czarny wilk, który też jest w nas, miał mniejsze po prostu możliwości oddziaływania na nas. Aby nie zaburzał życia duchowego, które jest w nas. By nie zagłuszał głosu Ducha Świętego, który nieustannie, delikatnie do nas mówi. Tak więc post. Post uśmierza ciało. Post bierze w karby człowieka zmysłowego, cielesnego i sprawia, że stajemy się mocniejsi, lepiej współpracujemy z Bożymi natchnieniami. Tak więc zachęcam do tego, aby być człowiekiem postu. Czyli odmawiać sobie coś, co jest obiektywnie dobre. To jest ważna uwaga. Post to nie jest, że ja odmawiam sobie czegoś, co jest złe. Na przykład nie można pościć od palenia papierosów, nie można pościć od przeklinania, nie można pościć od rzeczy, które są z gruntu złe, które są grzechami. To nie jest post. Post jest wstrzymaniem się, niekorzystaniem z rzeczy dobrych. Tak więc na przykład media społecznościowe są dobre. I kiedy chcę pościć i biorę tę płaszczyznę pod uwagę, to dawkuję sobie mój czas spędzony w mediach społecznościowych. I to jest post. Tak samo cukier, cukierki, ciastka i inne smaczne rzeczy są dobre. I oczywiście można je też wziąć pod uwagę, jeżeli chcę pościć. Po prostu mniej używam tych rzeczy albo w ogóle. Tak więc pomyśl, co jest w twojej codzienności dobrego, z czego możesz skorzystać z intencją, by człowiek zmysłowy, cielesny osłabł w tobie, a człowiek duchowy, Boży, by miał więcej do powiedzenia, by był otwarty na Bożą łaskę i nic nie uronił z darów, które spływają z nieba. Więc moi kochani, pamiętajmy, mamy być ludźmi modlitwy i postu. Wtedy stworzymy wielką przestrzeń na Bożą moc i wtedy nasze modlitwy za innych będą skuteczne. Niech Pan nam wszystkim błogosławi, nie tylko na dziś, na cały ten tydzień, na całe życie, abyśmy praktykowali właśnie to cnotliwe życie naznaczone modlitwą i postem bez przerwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.